To jest mój pierwszy raz we Wrocławiu. Można powiedzieć, że jestem takim wrocławskim prawiczkiem. Autentycznie pierwszy raz. Trochę się zachmurzyło, mam nadzieję, że nie będzie padać. Eee, ogarniemy apartament i ruszamy w miasto. Ja się nie nadaję do tego vlogowania, powiem wam. Nagrałem wejście, jak ci wszyscy vlogerzy, do pomieszczenia i zapomniałem o Justynce, że też powinna ze mną wchodzić. <laughs> Kurwa. Dobra, nieważne. Czekamy na odjazd Polinki, czyli kolejki linowej, która jedzie tutaj nad Odrą. Eee, nazwa ta została wymyślona przez jakiegoś studenta Politechniki Wrocławskiej. No a Polinka dlatego, no bo Politechnika, Poli, a linka, no bo kolejka linowa. Eee, a jest teraz przerwa sanitarna, tak więc o siedemnastej dopiero odjazd za trzynaście minut. Jesteśmy totalnie niewyspani, bo wczoraj w nocy gdzieś tutaj yy, trwała jakaś impreza i cały czas schodami biegały jakieś napalone nastolatki, które regularnie myliły mieszkania i łapały nam za klamkę. Dodatkowo jak wczoraj przyjechaliśmy, to jeszcze nie było wody tutaj w apartamencie. Na szczęście ktoś wieczorem to przyszedł i naprawił. Prawdopodobnie jakaś awaria była w całym budynku. A wieczorem jeszcze zaczęło padać we Wrocławiu tutaj. Tak więc już totalnie Wrocław przywitał nas Źle. No ale dobra, przeżyliśmy, jest sobota, jest dziewiąta, za chwilę zjemy śniadanie i idziemy w miasto. Jest trochę ładniejsza pogoda, tak jak sobie tutaj spoglądam, może będzie trochę lepiej. No ale słuchajcie, nie o tym chciałem gadać, bo, bo to jest nudne. Chciałem opowiedzieć o czymś, o czymś innym, co zapewne za chwilę sprawi, że zbiegną się, wiecie, wszyscy YouTube'owi tutaj e, foliarze, wszyscy miłośnicy, wiecie, e, e, pewnych ugrupowań politycznych i zwolennicy, wiecie, teorii płaskiej ziemi i, i, i ogólnie przeciwnicy sieci pięć G i cała reszta. No ale dobra, trudno. Słuchajcie, chciałem Wam opowiedzieć o tym, że przyjąłem już pierwszą dawkę szczepionki AstraZeneca, czyli właśnie tej z Astry Zenka. Dokładnie. I mam się dobrze. Ja ją przyjąłem już, słuchajcie, tydzień temu, tak więc chciałbym Wam opowiedzieć kilka słów o tym, jakie miałem objawy po przyjęciu jej, bo może ktoś z Was się zastanawia, czy się szczepić, czy nie. I może rozwieje jakieś Wasze maluteńkie wątpliwości w tej kwestii. Ja, słuchajcie, nie miałem praktycznie żadnych objawów po szczepieniu. To znaczy, jak się zaszczepiłem w tamtą sobotę, przyjąłem tą pierwszą dawkę, to tak naprawdę w sobotę tylko byłem delikatnie jakoś osłabiony. Natomiast tak naprawdę pierwsze takie poważniejsze objawy i chyba jedyne, prawie jedyne, miałem w niedzielę, bo miałem taki delikatny stan przedgorączkowy. Dreszcze, yy, chyba podwyższoną temperaturę ciała, no ale wziąłem sobie paracetamol, nie musiałem wtedy pracować, tak więc położyłem się na trzy godziny i mi to po prostu przeszło. A od poniedziałku już się czułem bardzo dobrze, ale strasznie zaczęła boleć mnie ręka, czyli miejsce, w którym miałem zrobione to szczepienie, ta lewa ręka w moim przypadku. I to bolało mnie tak, jakby mnie ktoś po prostu pobił, jakby mnie ktoś uderzył jakimś przedmiotem twardym w rękę bardzo mocno. Nie miałem żadnych siniaków, nie miałem żadnych znaków, ale po prostu tak mnie bolała ręka. No i to utrzymywało się gdzieś do czwartku. W czwartek już tak naprawdę przestała mnie prawie ona boleć. Wczoraj jeszcze może minimalnie coś odczuwałem przy dotykaniu, ale to tak naprawdę już bardzo minimalnie, a dziś już jest wszystko w porządku. Innych objawów osobiście nie miałem, no ale wiem, że inne osoby, które się razem ze mną szczepiły w z akademii wtedy, no miały gorączki mocniejsze. No, taka jest specyfika tej szczepionki, że ona zawiera w sobie innego wirusa, który, który no, zaraża organizm po zaszczepieniu i ma spowodować, że właśnie organizm zbuduje sobie taką przyszłościową odporność przeciwciała właśnie na koronawirusa. No i ona działa troszeczkę właśnie inaczej przez to niż Pfizer. W Pfizerze pierwsza dawka jest normalnie przyjmowana, a druga po dwóch tygodniach. No tutaj ta druga dawka jest właśnie tak jak ja mam, dopiero po jedenastu tygodniach przyjmowana, tak więc ja mam termin w maju na tą drugą dawkę. W przypadku właśnie AstraZeneca, no im dłuższy ten okres pomiędzy pierwszą a drugą dawką, tym lepiej.
No, tak więc jak widzicie, mam się dobrze. Nie mówię z brytyjskim akcentem, chociaż chyba powinienem. Powiem Wam szczerze, tak, że liczyłem bardzo na inną szczepionkę, na Sputnika. No ponieważ wiadomo przecież, że ze szczepionką jest wszczepiany chip. Tak więc myślałem, że po prostu jak sobie przyjmę Sputnika, no to od razu mi wszczepią, wiecie, rosyjski pakiet językowy z rosyjską wersją Windowsa. No i nie będę musiał na żadne kursy językowe chodzić, po prostu od razu będę znał rosyjski, będę pisał cyrylicą i będzie idealnie, już normalnie będę mógł jeździć na wschód, podróżować. No ale niestety, słuchajcie. Niestety, no a tym bardziej po tej brytyjskiej też nie mówię, jak widzicie, z jakimś akcentem brytyjskim. Tak więc coś poszło chyba nie tak. Ale to chyba skargi już do Billa Gatesa bardziej. No dobra, słuchajcie, nie zanudzam już. Jem śniadanie z Justynką i idziemy we Wrocław. Najlepsze jest to, że słuchajcie, zamiast zwiedzać jakieś tutaj zabytkowe rzeczy, miejsca we Wrocławiu, ja tutaj łażę i napotkałem jakiś budynek, chyba stary budynek Wydziału Chemii Uniwersytetu Wrocławskiego. <laughs> I zacząłem robić zdjęcia tego starego budynku zamiast jakichś takich, wiecie, zabytkowych rzeczy. Dobra. To co? Idziemy na Ostrów Tumski?
Tak.
Dobra. Chodźcie, trochę zabytków liźniemy. No i Ostrów Tumski, najstarsza część Wrocławia, która powstała na ówczesnej wyspie na obszarze przepraw na Odrze w okolicy ujścia rzeki Oławy. Może nie do końca moje klimaty, ale zobaczyć to miejsce musieliśmy. W planach był jeszcze mostek Pokutnic, czyli kładka łącząca wieżę kościoła Marii Magdaleny. Ale to za chwilę.
Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że mi się teraz uda to nagrać. Schowałem się pomiędzy budynkami i podłączyłem sobie mikrofon krawatowy, bo strasznie wieje wiatr. Ale to, co wam wcześniej pokazałem, a muszę to powiedzieć teraz, bo tam był straszny chaos na ulicy, to był pomnik anonimowego przechodnia, taka instalacja Jerzego Kaliny, która pierwowzór swój miała w latach siedemdziesiątych, chyba w siedemdziesiątym siódmym roku i nazywała się Przejście, dlatego bardzo wielu wrocławian do tej pory nazywa to miejsce Przejściem. Tutaj we Wrocławiu została ona otwarta w dwa tysiące czwartym lub dwa tysiące piątym roku. Ciekawostką jest to, że pozostawiono tym postaciom ubrania z lat siedemdziesiątych. Czyli te rzeźby wciąż mają takie stare ubrania z lat siedemdziesiątych, kapelusze, płaszcze, kobieta pcha taki stary wózek. O, to taka ciekawostka. Natomiast słuchajcie, teraz jestem w fajnym miejscu, bo jestem na tak zwanym wrocławskim Manhattanie. To jest taki kompleks budynków wybudowany pod koniec lat sześćdziesiątych. One zostały odmalowane teraz, tak więc już nie wyglądają tak jak jeszcze jakiś czas temu. Chyba w dwa tysiące piątym roku zostały odrestaurowane i teraz się prezentują, tak wiecie, bardzo wspaniale. Dzięki, Monika, za polecenie ogólnie tego miejsca. Natomiast słuchajcie, wciąż robią wrażenie. Ze względu na kształt okien swoich, chyba były kojarzone przez wielu wrocławian z sedesami i sedesowcami nazywane były. Ale gdzieś na jakimś forum wyczytałem, że, że mieszkańcy, którzy tutaj mieszkają, ludzie, którzy tutaj mieszkają, no nie czują się z tym dobrze, tak więc zgadzam się z nimi w pełni, gdybym tutaj mieszkał. No raczej nie chciałbym być nazywany w ten sposób, że mieszkam w jakichś sedesach. Ale coś w tym troszeczkę jest. Są dość bardzo specyficzne. Powoli ucieka światło, o, teraz wyszło nawet przez chwilę jakieś zachodzące słońce. Ja więc kończę, nie przedłużam. Lecę jeszcze zrobić, zrobić kilka ujęć. Mylę się już, ale jest tak zimno, że masakra. Dobra, koniec. Wrocławski Manhattan, czyli zbiór sześciu budynków mieszkalnych na Placu Grunwaldzkim. Architektem była Jadwiga Grabowska-Hawrylak, która chciała, aby całość miała klimat śródziemnomorski. Nie do końca się to jednak udało ze względu na cięcie kosztów i niską jakość materiałów. W trakcie powstawania drugiego z budynków władze lokalne chciały nawet przerwać budowę. Uratowała ją wizyta pierwszego sekretarza K C Edwarda Gierka w Paryżu, gdzie Polska zaprezentowała na wystawie swoje ówczesne najlepsze realizacje architektoniczne. Wśród nich był projekt wrocławskiego Manhattanu.
Wrocław to jest takie miasto, gdzie co pięć metrów jest sklep Żabki. A jest to miasto, gdzie piesi muszą w trzy sekundy przejść przez przejście, bo się światło zmienia. Po trzech sekundach.